Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. Mamy kolejny dzień października. 9 październik. Godzina 10:00. Dzisiaj nie będzie spaceru po mieście, ani po promenadzie. Dzisiaj będzie przejażdżka po mieście. Wielu z Was prosi o to, aby gdzieś zamieścić informacje, jakieś filmiki właśnie z miasta. Powiem Wam, że dzisiaj <laughs> może nie jest chłodno, bo 14 stopni, ale za to, jak widzicie, mgliście i deszczowo. Także postanowiłem przejechać się samochodem. Zobaczmy, jak to dziś wygląda. A miasto w ten październikowy poranek prezentuje się tak. W sumie to przedpołudnie. Z drugiej strony to zależy, kto kiedy wstaje. Tak jak ja wstaję po godzinie 5, przed 5, no to dla mnie to już jest prawie południe. Jak ktoś wstaje o 8, o 10, no to to jest poranek. A jak widzimy, piesi mają za nic przepisy ruchu drogowego. Smacznego, panowie. Miłego dnia. Co tu, panie, w centrum? No w centrum jak w centrum. Sami widzicie. Spokój, cisza. Szaro buro i ponuro. Niestety taka pogoda, według wszystkiej maści wróżbitów, ma nam towarzyszyć jeszcze przez 2 dni. Opady, pochmurnie. No nie wiem, czy to jest dobra pogoda na spacery. Dlatego warto się przejechać samochodem i pokazać Wam, jak to wszystko tu wygląda. Sporo ciekawych tematów na portalu eswinoujscie.pl. Zapraszamy. Sporo ciekawych tematów od ludzi, mieszkańców Świnoujścia, którzy są zaniepokojeni tym, co dzieje się w mieście. Sporo tych tematów będziemy poruszali, no niektóre będziemy musieli ominąć, bo to są po prostu zwykłe jakieś pomówienia, ale powiem Wam, że skrzynka e-mailowa się po prostu zapycha. Miało być tak pięknie, miało być transparentnie, a okazuje się, że na odpowiedź z Urzędu Miasta trzeba czekać 8, 10, 12, 14 dni. No ale cóż, przyszło nowe, uśmiechamy się, jest radośnie. Jak widzicie, słonko się do nas uśmiecha.
Coraz więcej żółtych liści, coraz więcej liści na chodnikach. Przypominamy, że właściciele posesji, z którymi graniczą takie chodniki, powinni je uprzątnąć. I nie ma to znaczenia, czy jest to instytucja rządowa, samorządowa, czy prywatny właściciel. Obowiązek posprzątania z liści leży po stronie właściciela posesji. Taki dziwny zapis, ponieważ jak wyjdziesz z piwkiem na chodnik, który sprzątasz, to płacisz mandat, ale posprzątać go musisz. Sezon zakończony, coraz więcej pozamykanych knajpek, coraz więcej pozamykanych butików, sklepików. No, Świnoujście szykuje się do snu zimowego. Jedynym miejscem, gdzie coś się będzie działo, to będzie jeszcze część promenady, ale też nie cała. Część promenady również pójdzie spać w sen zimowy. Ale nic, nie martwcie się. Przyjdzie wiosna, przyjdzie lato. Będzie można jeszcze odwiedzać Świnoujście, wypoczywać tutaj. Póki co zapraszamy do Świnoujścia, kto może nad morze. Ale powiem wam, <laughs> że naprawdę jest ponuro. Kurczę. Oj, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Taki mamy klimat. W sumie to dobrze, po 4 pory roku powiem wam, że to jest wspaniała rzecz. Ludzie, którzy mieszkają w rejonach świata, gdzie mają jedną albo dwie pory pogody, deszczową na przykład i suchą, albo tylko suchą, albo tylko deszczową, to nam zazdroszczą. Ale wiecie, jak to jest. Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma.
To czekamy na słoneczne dni, czekamy na słoneczko. Te żółte liście będą zupełnie inaczej się mienić. Złota polska jesień to nie jest slogan, tylko naprawdę piękne wydarzenie, na które człowiek czasami czeka już po lecie. Jak widzicie, ruch umiarkowany, ale pieszych bardzo malutko. Idą ci, co mają obowiązek iść do pracy, wyprowadzić psa lub na krótki rehabilitacyjny spacerek. Na tym będziemy kończyć. Dziękujemy za tą krótką przejażdżkę, że byliście z nami. Życzymy miłego dnia. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.